Uwalnianie emocji i złość. Kochani, przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, i to tak naprawdę tyczy się każdej emocji, bez względu na to, czy to będzie złość, czy też inna, aby rozluźniać mięśnie wewnętrzne. Bardzo ważny jest oddech głęboki, spokojny i rozluźnione mięśnie brzucha. Jeżeli cały czas chodzisz ze spiętym brzuchem, jeżeli cały czas wciągasz brzuch, to na pewno tam się, czyli w jamie brzusznej, kumulują się napięcia, a w związku z tym produkują się jeszcze szybciej hormony stresu, bo to jest informacja dla układu nerwowego, że coś się dzieje, że jesteś w napięciu i trzeba produkować hormony stresu, bo za chwilę trzeba będzie albo walczyć, albo uciekać. W związku z tym, żeby uwolnić skutecznie emocje, aby rzeczywiście poczuć luz w sobie, zacznij rozluźniać mięśnie brzucha, mięśnie wewnętrzne. Najlepiej do tego stosować codziennie oddechy przeponowe i jak najczęściej oddychać przeponą. A więcej informacji już jutro. Do zobaczenia.